O zabranie głosu prosimy honorową obywatelkę Miasta Stołecznego Warszawy, panią Wandę Traczyk Stawską, uczestniczkę powstania, przewodniczącą społecznego komitetu do spraw cmentarza powstańców Warszawy. Bardzo prosimy. Z wielkim wzruszeniem i z wielką wdzięcznością dziękuję miastu, ale przede wszystkim dziękuję mieszkańcom miasta, żeście tu przyszli, że już nie jestem tu sama, że jest Was tak wiele, że ci, którzy tu leżą, mają wielką satysfakcję. Bo tu leżą ci, którzy byli zwykłymi cywilami i żołnierzami i byli dziećmi. Bardzo ważne, bo trwali z nami. Warszawscy mieszkańcy trwali z nami 63 dni. Bez nich my byśmy musieli następnego dnia, kiedyśmy zaczęli to wasza jest wielka zasługa, że to powstanie jest, jest tak wspaniałe przez udział ludności cywilnej, przez to, że potrafiliście wy, warszawiacy, zwykli cywile, wytrzymać 63 dni żeby trwać. Żeby walczyć o to, żeby miasto było wolne. Bo powstanie zaczęło się dlatego, że chcieliśmy witać wchodzących Rosjan jako wolne miasto. Chcieliśmy przed tym wyrzucić Niemców. I żeby oni wchodzili do naszego miasta jako goście. A nie ja co tacy, którzy mają prawo cokolwiek tu w naszym mieście rządzić. I dlatego wam bardzo dziękuję, że nie byliśmy samotni. Bardzo wam dziękuję, że te 63 dni trwaliście z nami. Mimo głodu, mimo śmierci, mimo strasznych cierpień, na jakie była narożona. Trudności. A przede wszystkim dzieci. Dzieci, dla których siedzenie w piwnicy było bardzo niezdrowe, ale poza tym torgą. Bo dziecko musi biegać, bo dziecko musi się bawić, bo dziecko nie jest w stanie zrozumieć, kiedy jest małe ma przywieźć, że nie wolno wyjść. I to jest bardzo ważne, co teraz chcę wam powiedzieć, że to wy, warszawiacy, jesteście głównymi bohaterami Powstania Warszawskiego. My tylko byliśmy waszym wojskiem. Ale wy byliście tym, którzy tu mimo strasznych cierpień, mimo wielkich niebezpieczeństw, na które narażeni byliście dzień i noc. Dla Was moje są <grymne> słowa podziękowania. Dla tych starych ludzi, którzy jeszcze żyją, którzy jeszcze pamiętają i okupację niemiecką, i powstanie. Gdybyście wiedzieli, jak pięknie dla nas zabrzmiało to jest dla każdego narodu zwyczajną sprawą. To, że możemy śpiewać chwilę, w czasie powstania. Gdybyście słyszeli, jak śpiewali płacząc, to był najpiękniejszy moment w moim życiu. Nigdy tego nie zapomnę. I bardzo Wam zawsze jestem tam wasza wiatom, mieszkańcom tego miasta. Wy jesteście bohaterami. My byliśmy tylko waszym Teraz chcę dziękować panu prezydentowi za to, że jest tu z nami. Że już nie jestem tu sama. Ani z garstką tych, którzy mają tu swoich najbliższych. Że nie muszę myśleć o tym, w jaki sposób umieścić tu na najbliższych drzewach kartki, że poszukuje rodzina chłopaka takiego, dziewczynę taką. Bardzo. Dziękuję za to, że jesteście, za to, że jesteście teraz z nami i nas, kiedy my już odchodzimy, żegnacie, bo już jest pożegnanie, bo my odnosimy ojciec, a wy musicie zostać i pamiętać, że to miasto jest bohaterem. Przez was, dzięki wam. Dziękuję miastu z całego serca. Wszystkim Wam dziękuję, a szczególnie starym ludom i staruszom, którzy wszystko przetrwali. I są. I są wśród nas i szanujcie ich. Pomagajcie wsiąść od Pomagajcie przejść. Trwali 63 dni. Mimo śmierci, mimo głodu, mimo tego, że Niemcy znęcali się nad ludnością cywilną, kiedy my musieliśmy opuścić teren, a oni wchodzili. Myślę, że przyszedł czas, kiedy trzeba sobie nawzajem wybaczyć. Bo inaczej nie da się być dobrymi sąsiadami. A nam potrzebni dobry sąsiad. Szczególnie mówię o do Niemców. Razem mamy siłę zatrzymać Rosję. Sami nie da. Więc bądźmy dobrymi sąsiadami. do nas. O zabranie głosu prosimy Prezesa Rady Ministrów, Pana Donalda Tuska. Panie Marszałku Sejmu, Panie Prezydencie Miasta Stołecznego Warszawy, Drodzy jakże bliscy naszym sercom bohatero, bohaterowie Warszawy. Kochana pani Wando, to pani w imieniu tej bohaterskiej generacji od wielu lat przypomina nam wszystkim, jak wielkie rzeczy, o jak wielkie sprawy toczył się ten bój tu w Warszawie 80 lat temu. Tak naprawdę przedstawiciele mojego pokolenia i młodszych pokoleń, ci, którzy dzisiaj biorą na siebie odpowiedzialność za losy ojczyzny, dzisiaj nie powinni za dużo mówić. Dzisiaj powinni, tak jak przed chwilą wysłuchali pani słów, pani Wando. Dzisiaj powinniśmy się wsłuchać w to tętno historii, w te słowa prawdy jakże dumnej, czasami gorzkiej. Bo to jest dla tych pokoleń, które dzisiaj biorą na siebie całą odpowiedzialność za przyszłość ojczyzny. Te wasze słowa, ta wasza wielka, patriotyczna lekcja powinno być najważniejszym przykazaniem. Pani Wanda powiedziała słowa ważne, słowa święte. Warszawa jest bohaterem. Wszyscy z tamtego czasu byli bohaterami. Polegli żołnierze powstania, ginący cywile, szczególnie tu na Woli, która stała się miejscem symbolicznym, także miejscem pamięci jednej z najokrutniejszych niemieckich zbrodni w czasie II wojny światowej. Ale przede wszystkim Pani słowa, te uroczystości, które dzisiaj gromadziły Warszawiaków i we wszystkich miejscach w Polsce wszystkie Polki, wszystkich Polaków. To wszystko powinno być dla nas wielkim zobowiązaniem. Nie będę mnożył tych słów. Dzisiaj potrzebna jest uroczysta przysięga. Patrzę na Pana, Panie Marszałku, patrzę na Pana, Panie Prezydencie. My wszyscy dzisiaj mamy obowiązek. Święty obowiązek złożyć bohaterkom i bohaterom powstania. w Warszawie, Polsce, uroczyste przyrzeczenie, że ta ofiara, to co Warszawa przeżyła, przetrwała, cierpiąc, krwawiąc 80 lat temu, że to nie pójdzie na marne. Tak jak powiedziała jedna z sanitariuszek Grażyna ostatnio. Przecież tak naprawdę chodziło nam o normalne życie, bez cierpienia, bez ran, o to, co daje wolność, co daje niepodległość. Więc my dzisiaj, panie marszałku i panie prezydencie i wszyscy, wspólnie, cała Polska, niezależnie od tego, jak na co dzień się spieramy o różne sprawy, my dzisiaj wszyscy powinniśmy to uroczyste przyrzeczenie złożyć. Budujemy razem i zbudujemy Polskę silną. Zbudujemy Polskę, która nie będzie bała się ani sąsiadów, ani wrogów, niebezpieczeństw, które czyhają od pewnego czasu no, z bardzo wielu stron. Nie muszę wspominać tu okrutnej agresji rosyjskiej na Ukrainę. Ale generalnie przyszłość jawi nam się jako niezwykłe wyzwanie. Więc przyrzekamy tutaj, i myślę, że i pan marszałek, i pan prezydent zgodzą się ze mną i mogę to powiedzieć także w waszym imieniu. Przyrzekamy Pani Wando, przyrzekamy wy, bohaterskie uczestniczki powstania, wy bohaterowie powstania, że razem zbudujemy taką Polskę, w której nigdy nie trzeba będzie cierpieć takich ofiar, jakie miały miejsce tu w Warszawie, tu na woli, 80 lat temu. Zbudujemy dla was, dla waszych dzieci, dla waszych wnuków, prawnuków dla nas wszystkich bezpieczny dom. To jest ten najważniejszy hołd, jaki możemy i powinniśmy Wam złożyć. To jest nasza pierwsza i najważniejsza powinność. Zbudować Polskę bezpieczną, silną, która już nigdy nie narazi swoich córek i swoich synów na takie cierpienia, na takie poświęcenia, jakie przypadły Wam w udziale. Chylę nisko głowę przed Waszym bohaterstwem przed Waszym cierpieniem i przed tym wielkim, wspaniałym, choć w jakże dramatycznych okolicznościach rodzącym się dziedzictwie, przesłaniu. Będziemy temu przesłaniu wierni. Przyrzekam to. Przyrzekam to w imieniu własnym i całej generacji Polaków, którzy dzisiaj za Polskę biorą odpowiedzialność. Przyrzekam to Wam. Dziękuję. Prosimy o zabranie głosu prezydenta miasta stołecznego Warszawy. Pana Rafała Trzaskowskiego. Pani Wando, Panie Aniu, kochani powstańcy, Panie Premierze, Panie Marszałku, Pani Marszałek, Wszyscy dostojni gości. Ja to powtarzam właściwie każdego roku. Pan premier też przed chwilą to powiedział, że właściwie po pani Wandzie nikt chyba już nie powinien mówić, bo bardzo trudno się mówi po pani Wandzie. Ale kilka słów jednak chciałem powiedzieć, dlatego że pani Wando i wy wszyscy powstańcy zmieniliście nasze myślenie o samym powstaniu. My wszyscy wiedzieliśmy od zawsze, że powstanie dało nam wolność. Wszyscy wiedzieliśmy. I pamiętaliśmy o bohaterstwie, o walce, o daninie krwi. Tak wiele się o tym mówi z Patosem i słusznie. Ale to Wy nam otworzyliście oczy na te wartości, które są absolutnie ponadczasowe poza walką o wolność, poza honorem, tym, co nas konstytuuje jako Polki i Polaków. Ale zwróciliście nam uwagę i dalej zwracacie nam uwagę na solidarność, na koleżeństwo. Na edukację. Pani Wando, przecież zawsze Pani to powtarza: że Waszego pokolenia by nie było, gdyby nie edukacja, mądra edukacja, bez indoktrynacji, bez przesady, prawdziwa, skuteczna, która dała Wam ten kręgosłup moralny, który później Was prowadził przez całe życie. Część z nas się wychowywała za komuny, z tą edukacją bywało różnie, raczej była domowa. Później też bywało różnie. I uczyliśmy się od Was tego najważniejszego przesłania, które nam dzisiaj towarzyszy. Również tego przesłania o bohaterstwie ludności cywilnej. Bo dużo się mówi o bohaterstwie samych powstańców, mimo że Wy, powstańcy, bardzo nie lubicie, kiedy się to mówi, bo jesteście osobami niezwykle skromnymi i tej skromności też od Was się uczymy. Że potraficie zupełnie bez patosu opowiadać o tym, co działo się w tamtych dniach. Że potraficie przypominać właśnie, Uśmiech, koleżeństwo, to, że próbowaliście znaleźć w tych bardzo trudnych okolicznościach odrobinę zwykłego życia. To, że te przyjaźnie, które wtedy pielęgnowaliście, do dzisiaj trwają. I to, co najważniejsze, że właśnie ludność cywilna, że całe społeczeństwo było prawdziwym bohaterem powstania. Ja tego nigdy nie zapomnę, bo to nam właśnie dawało najwięcej do myślenia właśnie ta, to przesłanie. Część z nas ma, Bohaterów powstania w rodzinie. O nich głównie myślimy. Zawsze. W rocznicę powstania. Ale bohaterami były ich rodziny. O tym nam mówicie. Ja za każdym razem przypominam to, że w tych trudnych czasach pewnie nikt z nas by nie miał wątpliwości, czy iść do powstania, walczyć za wolność, poświęcać swoje życie, poświęcać swoje zdrowie. Ale pożegnać swoje dzieci, pożegnać swoje wnuki. Tak jak pani Iwando pani mówiła o tym, że matki dawały znak krzyża na czole i posyłały swoje dzieci do powstania. To jest chyba najtrudniejsze. To jest prawdziwe bohaterstwo. To jest coś, co nam, rodzicom, dziadkom, trudno jest sobie wyobrazić. I zawsze będę to powtarzał, bo to jest dla mnie ten, ten wizerunek, który działa najbardziej na wyobraźnię. Jakież to było nieprawdopodobne poświęcenie? Tak się zdarzyło, że. Mój wuj wychodził do powstania z domu swoich rodziców. Mój dziadek tam przyszedł, bo zapomniał kilku rzeczy, dlatego że młodsze dziewczynki wywiózł poza Warszawę. Jego starsza córka poszła do powstania, syn poszedł do powstania. Przyszedł do domu i powstańcy go nie wpuścili do domu, bo akurat było tam zgrupowanie, bo wychodzili z domu do powstania. Co musiał wtedy przeżywać? Co, jakie pytania sobie musiał zadawać? Później, jak stracił syna i czekał na to, żeby go jak schumować i ciągnął go, opowiadałem o tym na drzwiach razem z jego przyjacielem, którego nikt się nie zgłosił przez zamrożoną Warszawę. To jest właśnie to, czego nas uczycie. Poświęcenie innych dla sprawy, wychowanie całego społeczeństwa, nie tylko bohaterów, bo ci bohaterzy byli w wirze walki, w wirze walki i na totalnej adrenalinie. Sami o tym mówicie. A te rodziny, a te dzieci pozamykane w piwnicach i o nich musimy pamiętać i to też... Dzięki pani, pani Wando, o tym pamiętamy i tutaj jesteśmy. Dzięki pani jest ta wspaniała izba pamięci i zawsze będziemy pamiętać. Ale to doprowadza nas do rzeczy najważniejszej. Powiedział o tym przed chwilą pan premier, że musimy być gotowi na każdą ewentualność. My, jako społeczeństwo, nie tylko nasza armia, nie tylko ci, którzy stoją z bronią u nogi, ale my wszyscy musimy być gotowi musimy dawać świadectwo. Musimy być odważni, musimy mówić w całej Europie, że wszyscy muszą być na to gotowi, nie tylko my, tak jak wczoraj mówiliśmy do, do prezydenta Republiki Federalnej. Dziękujemy bardzo za te lekcje, za te wszystkie lekcje, które nam dajecie przez te wszystkie lata i obiecujemy Wam solennie, że wyciągamy z tego konsekwencje, będziemy dalej to powtarzać kolejnym pokoleniom, że odwaga musi być w nas wszystkich, a przez te ostatnie lata tego nas też uczyłyście i uczyliście. Że zawsze trzeba być odważnym, nie zgadzać się nie w hipokryzję, nie zgadzać się na konformizm i walczyć. Tak jak pani wtedy stała pod Sejmem z tą opaską i walczyła pani o prawo dzieci i rodziców z niepełnosprawnościami. To jest olbrzymie zobowiązanie pani Wando, żeby o tym pamiętać.